To jest wianek Bonali, który jest w całości wykonany z polietylenu do kolekcji choinek Bonali.
Okej.
Widzicie tutaj w środku te gałązki, te tipsy polietylenowe, one mają taką oś, taki rdzeń z żółtym kolorem i ten żółty kolor to jest taka imitacja kory, kory na, na gałązce. No fajnie to wygląda. Na pewno lepiej niż jakby była cała zielona bez tych, bez tych żółtych elementów. No i to jest świerk, czyli ma igły zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Zobaczcie. Tu ma igły, tu ma igły. Dookoła osi są igiełki. No jak to w świerku, nie? To jest wianek Tessiria, który jest wykonany z tych samych tipsów, co choinki Tessiria, nasze najpopularniejsze choinki. No i też widzicie, od spodu nie ma igieł, czyli jodła. To jest też taka ciekawa choinka z tymi rozjaśnionymi odrostami. Kiedyś w przeszłości, powiedzmy dziesięć piętnaście lat temu, jak wprowadzałem takie choinki polietylenowe na rynek, to te odrosty były bardzo, bardzo mocno seledynowe. To był taki, taki był trend, taka była moda, że wtedy to te końcówki miały być, miały się mocno odcinać. Natomiast teraz to już są te choinki takie mocno stonowane, te odrosty, to zupełnie inaczej wygląda.